Czy chcesz wiedzieć, jaką propozycję ma dla Ciebie Pan Jezus? Jeśli tak, to zostań na to rozważanie Bożego Słowa i posłuchaj dzisiejszej Ewangelii. Serdecznie witam Cię na kolejnej uczcie przed śniadaniem w ten szczególny dzień, w uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa. Nasza Ojczyzna jest w niebie i do tego celu zmierzamy. Dzisiejsza uroczystość, dzisiejsza niedziela przypomina nam o tym. W różnych krajach ta uroczystość jest obchodzona w różnym czasie. W Polsce w niedzielę przed uroczystością zesłania Ducha Świętego, ale w innych miejscach z racji tych czterdziestu dni i trzymania się tej dokładnej liczby jest obchodzona uroczystość w czwartek. Zatem jeżeli jesteś w takim miejscu, gdzie uroczystość jest obchodzona w inny dzień, to pamiętaj, że jest to uwarunkowane ustaleniami danego episkopatu i dostosowaniem tego do uwarunkowań lokalnych. Ale najważniejsze jest to, że trwamy w tym przekazie, który Pan Jezus pozostawił nam przez swoich uczniów na kartach Pisma Świętego i cały czas dba o ten przekaz, ponieważ On zmartwychwstał, On żyje i wstawia się u Ojca jako ten jedyny, najdoskonalszy pośrednik za nami. Zapraszam teraz do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, pragnę Cię uwielbiać za Dzień Pański, za niedzielę, w której wspominam Twoje zmartwychwstanie. Ale nawet nie tyle wspominam, co dzięki Duchowi Świętemu mogę w tym zmartwychwstaniu współuczestniczyć. Poprzez to, że Ty przychodzisz do mnie jako Bóg, człowiek zmartwychwstały ze śladami męki na swoim ciele. Przychodzisz ze swoimi chwalebnymi ranami. I takiego zmartwychwstałego, paschalnego mogę Ciebie doświadczać, szczególnie na Eucharystii, w Słowie Bożym, w modlitwie, w łasce uświęcającej, w drugim człowieku.
Panie Jezu, dodawaj mi y, łaski wiary. Panie, przymnóż mi wiary. Tak wołali apostołowie: Panie, przymnóż nam wiary, i ja pragnę w tej modlitwie tak wołać do Ciebie po to, abym z jeszcze większą głębią, świadomością, pobożnością przeżywał każdą mszę świętą, adorację, komunię świętą i bym miał w sobie to pragnienie, abym przystępował do Komunii Świętej. Jeżeli y, ktoś jest chory i nie może pójść do kościoła na mszy świętej, Panie Jezu, błogosław tym wszystkim osobom, umocnij te osoby swoją łaską, swoją miłością, pokaż im sens ich życia i obietnicę zbawienia, ale także wzbudź w sercach tych osób i tych, którzy się nad nimi opiekują, pragnienie spotkania z Tobą w Komunii Świętej poprzez posługę kapłanów czy w różnych miejscach szafarzy. Niech z Komunią Świętą przyjdą do tych ludzi, a te osoby niech wyrażą takie pragnienie spotykania się z Tobą, który jesteś obecny w Eucharystii, który powiedziałeś: to jest ciało moje, to jest moja krew, to ja jestem. To ja jestem, dotknijcie mnie w Komunii Świętej, w Eucharystii, w swoim sercu. Niech nasze serca spotkają się w Komunii Świętej na głębinach rytmu Bożej miłości i ludzkiej miłości. Panie Jezu Chryste, zawierzam Ci także tych, którzy wyjeżdżają do miejsc, gdzie być może nie ma systematycznej mszy świętej, nie ma możliwości uczestniczenia we mszy świętej. Niech w sercach tych osób będzie również to pragnienie, taka tęsknota za Tobą obecnym w Komunii Świętej. Niech te osoby myślą, że jednak niedziela jest niedzielą. Niech przeżywają niedzielę inaczej, chociaż nie mogą uczestniczyć we mszy świętej. Niech więcej się modlą, niech rozważają Słowo Boże z dnia. Niech być może korzystają z różnych transmisji i gdy powrócą, niech yy, także wrócą na mszę świętą w swoich parafiach, w tych miejscach, gdzie mogą uczestniczyć. Panie Jezu Chryste, Tobie zawierzam tych wszystkich przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A teraz zapraszam Cię do wysłuchania Ewangelii z uroczystości Wniebowstąpienia Pańskiego. Zakończenie Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy wierzą w te znaki, tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Jezus powiedział jedenastu. Wiemy na podstawie dziejów apostolskich, że to puste miejsce zajął Maciej, apostoł Maciej. Ale jeszcze w tym fragmencie jesteśmy przed tym momentem. Jedenastu. Pan Jezus robi tutaj miejsce również dla Ciebie, abyś Ty zajął to puste miejsce, miejsce brakujące. Idź i głoś Ewangelię. I teraz w jaki sposób możesz to robić? Oczywiście najpierw sam, karmiąc się, poznając Słowo Boże, żyjąc tym Słowem Bożym, a tak naprawdę żyjąc Panem Jezusem, który jest obecny w tym Słowie Bożym. Jest takie przysłowie, że nie można dać tego, czego się nie ma. Jeżeli teraz nie mam czekolady, to nie mogę was poczęstować czekoladą, po prostu jej nie mam. Jest to normalne, naturalne. Jeżeli nie mam w sobie wiary, jak mogę się wiarą dzielić? Jeżeli y, nie mam w sobie apostolstwa Bożego Słowa, to jak mogę to Słowo innym przekazywać? Dlatego dobrze, że tutaj jesteś na tej uczcie przed śniadaniem i jest to y, także i dla Ciebie okazja do tego, aby odkrywać Pana Jezusa w Słowie Bożym. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. I teraz zastanów się, w jaki sposób ten dar, ten owoc wiary, który tutaj masz dzięki tym naszym spotkaniom na uczcie przed śniadaniem, jak możesz tę wiarę przekazywać innym w sposób praktyczny.
Oczywiście domyślam się, że y, są różne sytuacje małżeńskie, domowe, rodzinne, ale na ile to możliwe, zaznaczam w zupełnej wolności i delikatności, na ile to możliwe, to może zaproponuj swojej żonie, swojemu mężowi, posłuchaj kochanie, może się y, będziemy modlić w niedzielę, albo najlepiej codziennie, a na przykład w niedzielę razem się pomódlmy i przeczytajmy jeszcze raz Ewangelię. Przeczytajmy Ewangelię. Niech to Słowo Boże nas buduje. Jeżeli jest to trudne, dla innych jest to codzienność. To dziękujcie za to Panu Bogu, dziękujcie, że macie takiego męża, dziękujcie, że macie taką żonę. Jeżeli pamiętasz, kiedy masz rocznicę ślubu, w jakim dniu miesiąca, czy to dziesiątego, piętnastego, dwudziestego piątego i w dniu, żeby zacząć, żeby zacząć małymi krokami. Może w tym dniu, kiedy mieliście ślub i w każdym dniu następnego miesiąca, w tym danym dniu, może wtedy się pomódlcie. Posłuchaj, pomódlmy się za nasze małżeństwo. Dzisiaj właśnie to jest ten dzień. piętnasty, dziesiąty, pierwszy, dwudziesty czwarty. To jest ten dzień. Ten, ta, chodzi o tę symbolikę, prawda? Ale niech to będzie ten krok do przełamania. Niech y, także może będzie y, taka okazja, żeby z dziećmi, gdy się modlicie, weźcie Pismo Święte i przeczytajcie w domu, w rodzinie, przy pacierzu. Otwórzcie. Naprawdę nie bójcie się otwierać tej księgi. To naprawdę nie jest takie trudne. Zachęcam do tego, zapraszam Was i życzę Wam tego, abyście szli na cały świat i głosili Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Ale jeżeli chcemy wyjść na świat, najpierw mamy przekroczyć progi naszego domu i jesteśmy w obrębie naszego domu, naszego mieszkania i tutaj najpierw jesteśmy ewangelizatorami. Jeżeli tutaj się będziemy spełniać, na ile to możliwe, realizować i to wykonywać, na ile to możliwe z Bożą pomocą, wtedy możemy iść dalej. Ale to jest pierwsze miejsce apostolstwa, ewangelizacji i dawania Pana Jezusa, Pana Boga. Na ten czas głoszenia Słowa Bożego właśnie Pan Jezus ma dla Ciebie taką propozycję. Jaką ma dla Ciebie Pan Jezus propozycję? Taką, żebyś szedł, abyś poszła z tym orędziem Bożego Słowa do innych i pamiętaj, że oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Pan Jezus będzie z tobą współdziałał. On będzie najpierw ciebie wypełniał, tobie błogosławił i będzie tobie pomagał. I On będzie z tobą współdziałał, to jest Jego propozycja. Ty dajesz coś od siebie dla Pana Jezusa, On daje stokroć więcej, bo współdziała i zapewnia ci życie wieczne, zbawienie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Pójdź za mną. To jest to wezwanie. Pan Jezus ci to wszystko wynagrodzi. Te twoje trudy, zmartwienia, porażki ze względu na Ewangelię, On ci to wszystko wynagrodzi. Tam już przygotował miejsce. Tam poszedł, siedzi po prawicy Ojca. My tutaj mamy ucztę przed śniadaniem, a tam już jest uczta niebiańska. Zatem pamiętaj, że to wszystko zostanie ci wynagrodzone. To, że tutaj przychodzisz na tę ucztę przed śniadaniem, to, że poświęcasz czas na rozważanie Bożego Słowa, to, że chodzisz do spowiedzi świętej, na mszę świętą, na adorację, jeździsz na rekolekcje, to wszystko ci zostanie wynagrodzone. To jest konkretna propozycja Pana Jezusa i Jego słowo jest prawdą. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, pod koniec tego filmiku, ponieważ niektórzy pytali, pojawi się slajd z informacjami, jeżeli chodzi o pielgrzymkę do Grecji, śladami świętego Pawła Apostoła. Zapraszam dzisiaj na majówkę śladami Matki, na wróć, modlitwę wróć o dwudziestej i także jutro na ucztę przed śniadaniem. Szczęść Boże!